Hmm, bak pastırma.
Czego nie ma? A gdzie ty masz jajo?
Yiyecek mi? Tamam ben yiyeceğim. No, ben yiyeceğim. Oh.
Cześć, dzień dobry, witam Was, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Szybkie Śniadanie, tak jak widzieliście. I wybraliśmy się do miasta, do galerii, bo zostały dokładnie ostatnie dni Ramadanu, więc zaraz spakujemy się w walizki.
Ostatnie dwa dni.
Ostatnie dwa dni, zaraz spakujemy się w walizki, zapakujemy samochód po brzegi oczywiście i wyruszymy w ponad ośmiogodzinną drogę na święta do rodziny Serhata, głównie do mojej teściowej, bo ona jest w sumie najważniejsza w tym momencie. Stąd też musieliśmy dzisiaj zahaczyć o galerię. W Turcji jest taka tradycja, że dzieciom na Bajram kupuje się nowe ciuchy i dzieci w dniu Bajramu, w pierwszym dniu Bajramu, ubierają te nowe ciuchy, które nazywają się Bajramlyk, tak?
Tak jest.
Więc musieliśmy taki Bajramlyk również zakupić Aleksowi.
Mam nadzieję.
Zakupiliśmy mu dwa zestawy, pokażę Wam w domu, jak te zestawy wyglądają. Jeden dostał od taty, drugi dostał od mamy. A teraz idziemy już do drugiego sklepu, takiego stricte dziecięcego, bo szukamy czegoś, co nazywa się portatif toilet, czyli taka mm, toaleta przenośna, ale ona trochę przypomina bidon. Wiecie, w każdej sytuacji, nawet w aucie, jak nie będzie gdzie wysiąść, to można dziecku pomóc się, wiecie, załatwić. W pierwszym sklepie tego nie znaleźliśmy, mam nadzieję, że znajdziemy to w drugim sklepie, więc stajemy, idziemy szukać, mam nadzieję, że je znajdziemy. Jak nie znajdziemy, no to weźmiemy nocnik do samochodu, wiecie, no to wysadzimy go na nocnik, ale taka portatif toilet będzie.
Będziemy kupić butelkę i Alex będzie sisiu. Tak. <laughs> Rozumiesz ten?
Także idziemy do sklepu, zobaczymy, może nam szczęście dopisze. Do you remember do you start having leaves, but suddenly not
Yeah, because it gets colder.
From where they have that many fishes? Really, they have a lot of fishes. Nie udało nam się niestety znaleźć tej <laughs> przenośnej toaletki a la bidon, więc bierzemy normalnie nasz nocnik, no chyba że y, też wpadliśmy na pomysł, że może na jakiejś stacji benzynowej będzie, wiecie, to jest, wydaje mi się, taka toaleta to jest wynalazek, przynajmniej ja, mimo że mam dwójpółlatka, wcześniej takiej toalety nigdy nie widziałam, ale żeby wam, wiecie, bardziej zobrazować, może wy to widzieliście wcześniej, albo w Polsce już jest to bardziej dostępne i ja tego tak naprawdę jeszcze nigdy nie widziałam. Wygląda to mniej więcej tak, jak bidon trochę, ale ma, wiecie, no Jest tak przystosowane, żeby było dla dzieci. Dla chłopców wygląda trochę inaczej, dla dziewczynek, patrzcie, jest różowe i wygląda troszeczkę inaczej, no bo dziewczynki i chłopcy są zbudowani e, inaczej. No ale nie znaleźliśmy. Serhat mówi, że widział to w Carrefourze, natomiast tylko w wersji dla dziewczynek, a nie ma co, wiecie, kupować tej wersji dla dziewczynek, skoro ona nie będzie mm, odpowiednio wygodna dla chłopca, więc bierzemy normalnie nocnik. A jak przy okazji, wiecie, gdzieś na stacjach staniemy i się okaże, że jest ta wersja dla chłopca, to kupimy, będziemy mieli na przyszłość. No bo to jest jednak osiem godzin w drodze i co prawda w Turcji te um, stacje, jakieś stopy, takie wiecie, że jest toaleta, są co chwilę, no to różne y, się dzieją rzeczy podczas tak długiej podróży, a nasz mały jest y, bez, wiecie, bez pieluchy, no stosunkowo krótki czas, bo to są dwa miesiące, ale wierzę, że sobie po prostu damy radę. Serhat nas odstawił. Mamy prezent dla mojej teściowej, mamy bajramlyk dla Aleksa w dwóch wersjach, także też zaraz Wam pokażę. Natomiast musieliśmy oczywiście zahaczyć, widzicie, że jesteśmy przed blokiem, więc musieliśmy zahaczyć oczywiście o huśtawki przed blokiem. Także czekam tylko, aż Aleks da się zabrać do domu i pokażę Wam, co ja sobie też sama sprawiłam, też sama też sobie sprawiłam na święta prezent, a jaki to zobaczycie, bo to już się nawet śmiałam, że to jest chyba taki wiek, że tego typu prezenty bardziej sprawiają radość niż, nie wiem, nowa torebka czy nowy but. Ha, widzicie, tak jak myślałam, już obecnie są e, numerki, więc tu jest nasza skrytka. Tylko ona się, kurczę, nie otwiera, nie wiem jak to... A, a okej, trochę ciężej się otwiera, ale to jest nasza skrytka, więc tu będą chowane nasze rachunki pod siedemnastkę. Usiadłam sobie na chwilę, żeby właśnie Wam pokazać, co kupiliśmy. Pierwszą rzeczą, którą Wam pokażę, będzie ten właśnie Aleksa Bajramlyk. Z racji tego, że mm, będziemy... Bajram ogólnie ma trzy dni. Najważniejszy jest ten pierwszy. To trochę w sumie jak u nas z Bożym Narodzeniem. Ten pierwszy dzień jest takie, wiecie, wow, super, a później te takie są bardziej już na luzie. Więc my będziemy... Idziemy dzień przed świętami do teściowej, będziemy na pierwszy dzień świąt, na drugi dzień świąt, w trzeci dzień świąt musimy już wracać do bursy z racji tego, że później od razu idzie Serhat do pracy, a mamy bardzo e, spory dystans do pokonania, więc e, przygotowaliśmy bajramlyk dla Aleksa na pierwszy dzień świąt i na drugi dzień świąt. Na pierwszy dzień świąt strój wybrałam ja, na drugi dzień świąt e, Tudzież odwrotnie, to nie ma żadnej kolejności, wybrał Serhat. Bardzo nam zależało, żeby to był komplet, czyli, czyli bluzka i spodnie i żeby miało to dobry materiał, więc ja wybrałam taki komplecik z krótką bluzką w takim oliwkowo-białym kolorze. Jest krótka bluzka z kieszonką i do tego są spodnie. I cały komplet jest w stu procentach z bawełny. Jest to taki bardzo cieniutki, fajny materiał. My oczywiście zawsze bierzemy te ciuchy w troszkę większym rozmiarze, żeby Aleks miał później na cały rok. Drugi zestaw wybrał Serhat i to jest um, taka kremowa koszula, również z bardzo cienkiego materiału, ale z długim rękawem. Ona też jest w stu procentach z bawełny i do tej koszuli były spodnie jeansowe. One są w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z bawełny, a dwóch, a dwa procent to jest elastan. I co mi się spodobało, to to, że można sobie regulować rozmiar tutaj pasa na gumkę, więc super. Nie ma też zamka, który by się otwierał, jest tylko tutaj guzik, więc a, genialnie. My oczywiście weźmiemy Aleksowi znacznie więcej ciuchów, wiecie, to jest dziecko, może się pobrudzić, może być właśnie jakaś wpadka e, toaletowa, ale to są te nowe rzeczy, które kupiliśmy, bo tak jak mówię, jest taka tradycja, żeby dzieci miały na Bajram nowe rzeczy i żeby mogły je ubrać. Kupiliśmy również prezent dla teściowej i zanim go pokażę, to ja wiem, że w Polsce jest przesąd, że się butów nie kupuje, ale zawsze moja teściowa się na buty najbardziej cieszy i też ja lubię kupować buty mojemu mężowi, moja rodzina też bardzo lubi obdarowywać nas butami. Ja bardzo lubię dostawać też buty w prezencie, także my w tego typu przesądy nie wierzymy. Ostatni raz kupiliśmy mojej teściowej buty, jak ona przyjechała tutaj po porodzie Aleksa, więc to było dwa i pół roku temu, powiedzmy, bo on miał kilka dni, jak moja teściowa przyjechała. I w tym roku również z ulubionej firmy mojej teściowej kupiliśmy jej buty. Dopytaliśmy się siostry mego brata o numer, bo ani ja, ani Serhat nie wiedzieliśmy i kupiliśmy mojej teściowej mm, takie ładne buty. One tutaj są regulowane, można sobie je, wiecie, troszkę zwęzić tutaj. <laughs> Moja teściowa jest już kobietą wiekową, więc ona konkretne modele lubi. Ten jest bardzo podobny do tego, co my kupiliśmy jej poprzednio. No a wiecie, dwa i pół roku buty, no to już do wymiany i to na teraz, więc kupiliśmy je w kolorze czarnym. Nawet jak się okaże, one są, nie wiem, gdzieś przyciasne bądź niewygodne, no to jest tam też sklep Flo u mojej teściowej i po prostu będzie sobie mogła iść i wymienić, czy tam my pojedziemy z nim, wymienimy. I akurat dobrze, że też byliśmy we Flo, bo ostatnio mówiłam, że moje i Aleksa buty Emu są w dosyć ciężkim stanie po deszczu, a była promocja do pielęgnacji, w sensie była promocja na rzeczy do pielęgnacji butów, kup trzy i zapłać za dwie, więc kupiłam sobie piankę do czyszczenia butów i tutaj oczywiście patrzyłam, czy jest zamsz, jest na zamsz. Um, tutaj znowu jest do zamszu Taki spray do brązowych butów, więc nasze buty są brązowe. I ostatnią rzeczą kupiłam sobie taką e, szczoteczkę właśnie do szczotkowania butów. Taką, no znaczy to nie szczotka, to bardziej taka gąbeczka, ale taka twardsza, więc będę już miała w końcu kosmetyki do pielęgnacji naszych emu, no bo jednak trochę na nie wydałam i nie chciałabym, żeby one po jednym sezonie wyglądały jak buty bardzo złej jakości, także to są te rzeczy i zaraz Wam pokażę, co ja sobie sama sprawiłam na Bajram. W sensie, wiecie, to nie jest koniecznie na Bajram, ale już tak mówię, że żeby się usprawiedliwić, że to zamówiłam, to wmawiam wszystkim, że to jest mój prezent na Bajram. Także zaraz Wam pokażę. Moja rzecz jest dosyć sporych gabarytów, więc ciężko mi będzie się z tym wszystkim ogarnąć, ale może najpierw otwórzmy i módlmy się, żeby wszystko było w całości. Już Wam na szybko też powiem, zanim też to otworzę, bo trochę to zajmie. Zamówiłam sobie nowy zestaw szklanek. Z racji tego, że przy przeprowadzce trochę się potłukło, myśmy potłukli trochę przed przeprowadzką jeszcze. I do tego w komplecie kupiłam sobie zestaw szklaneczek do herbaty, tych tulipanków tureckich, dlatego że nasze tulipanki, już Wam pokażę, one mają cztery lata i trochę już się zaczęło tutaj, wiecie, brązowieć od tego koloru herbaty, tudzież y, troszkę się uszczerbywać, bo dostaliśmy je właśnie jako prezent y, ślubny. No i uznałam, że chyba już czas je wymienić. I wszystko zamówiłam z jednej kolekcji z firmy Love, z tej samej, co ostatnio pokazywałam Wam karawkę, więc tutaj mamy w pudełku, tutaj jest pierwsze pudełko i tutaj mamy podstawki do tej, do tej herbaty, także wszystko to na razie wyciągnę. Drugą rzeczą są właśnie mm, te tulipanki już, szklaneczki do herbaty. Chyba nic nie jest um, pęknięte. O, i one są troszkę większe niż te nasze wcześniejsze, także ja sobie tutaj to wszystko wyciągnę, a później Wam to pokażę.
Ok, wszystko sobie rozpakowałam, więc yy, zamówiłam, tak jak Wam mówiłam, <laughs> zamówiłam, tak jak Wam mówiłam, zestaw szklanek w dwóch rozmiarach. Pierwsze to jest sześć sztuk takich wysokich szklanek. Później mamy sześć sztuk e, troszkę mniejszych szklanek. Wiecie, jedne mogą być do wody, a drugie mogą być do soku jakiegoś napoju. Sześć szklaneczek do herbaty. Otworzę. One są fajne, bo są większe niż tamte. No i właśnie też do tych szklaneczek sześć sztuk podstaw, podstawek. Chciałam powiedzieć podstawków. Podstawek. Jak to otworzę i złożę, to Wam pokażę. Wcześniejsze nasze podstawki były, już Wam pokażę, okrągłe. A te są takie kwadratowe, większe też i prezentuje się to następująco. Zwykłe, przezroczyste. Ja lubię, jak coś jest stonowane, po turecku się mówi sade, czyli bez jakichś bohomazów, najlepiej przezroczyste albo białe. I dotychczas takie mieliśmy, wiecie, ja mam białe talerze, miałam białe kubeczki do kawy po turecku i nawet talerzyki zaczęły już się odbarwiać tym brązowym kolorem. I wcześniejsze, e, wcześniejszy komplet wyglądał tak, że mieliśmy e, szklaneczkę i podstawek i w tym samym zestawie były też kubeczki do szklaneczki do kawy po turecku i wymieniało się to w taki sposób. Ale tak jak mówię, to już trochę lat ma i zaczęło się od kawy odbarwiać, od herbaty, więc uznałam, że czas to, czas to wymienić. I wcześniej było, dostaliśmy to właśnie od teściowej i to było z firmy Kutahya Porselen. Bardzo dobra, bardzo dobra firma. A teraz mamy z Lav, które nie jest w ogóle gorsze, bardzo też lubię rzeczy z Lav, także to jest mój prezent <laughs> ode mnie dla mnie. Sama sobie to za ciężko zarobione pieniądze kupiłam i wymyję to, wymienię, będę miała wszystko nowe. Wiecie, jakby jeszcze, jakbym sobie jeszcze wymieniła mm, wszystkie talerze i szklaneczki do kawy po turecku, to już w ogóle by było genialnie. A w ogóle jakbym sobie sprawiła nowe patelnie, najlepiej takie mm, Stefana z rączką wymienną, To już w ogóle żyć nie umierać. Nawet się śmiałam ostatnio, jak byłam z Mają na śniadaniu, że to już jest chyba taki etap, do, do, doszłam już do takiego wieku, że bardziej mnie cieszą szklaneczki, nowy odkurzacz, nowe sztućce, właśnie sztućce też sobie wymieniłam, niż nowa torebka, okulary czy nie wiem, szminka, cokolwiek. Także to jest mój prezent, najlepszy na świecie, bardzo mi się podoba. To, jak się dzisiaj ubrałam, podoba mi się tak, tak bardzo, że muszę Wam to koniecznie zaprezentować. Od długiego czasu, przez pogodę oczywiście, nie miałam na sobie sukienkę, a dzisiaj uznałam, że nie dość, że ubiorę sukienkę, to jeszcze dosyć mm, krótką jak na pogodę, także mam taką sukienkę troszkę przed kolanem, ona jest w ogóle bardzo wygodna, yy, <laughs> szeroka, więc brzuch jak się najemy, to się wszystko oczywiście zmieści. I na to nałożyłam taki mm, sweter, powiedzmy, ale to jest taka narzutka, bo ona tutaj nic nie ma, nie ma też rękawów, taka, nie wiem, to się pewnie jakoś nazywa, natomiast ja nie wiem, do tego jeszcze miałam długie kozaki. Ja powiem Wam, że taka głupkowata pogoda, że już na kozaki było za gorąco. Normalnie miałam całe nogi spocone od tych kozaków. Także ja się szybko przebieram, wiecie, jestem w domu, nie będę latać w sukience, ale chciałam właśnie pokazać, jak, jak wyglądałam dzisiaj, bo bardzo mi się podoba. Od pewnego czasu w ogóle nie podoba mi się, jak się prezentuję w ciuchach, a w tych dosyć fajnie, dosyć fajnie uważam, wyglądam. A nie są to wcale nowe rzeczy, tylko rzeczy z poprzedniego roku. Także nie trzeba się obkupywać, żeby mieć ładny outfitik. Makijaż zmyty i czy się chce, czy się nie chce, to kolejna wizyta na placu zabaw. I powiem Wam, że niby się już przyzwyczaiłam, ale dalej mnie to dziwi, że Turcy tak nie dbają o czystość. Chodzi mi o to, że jesteśmy na placu zabaw, na zamkniętym placu zabaw, więc tutaj naprawdę nie ma brudzić, nie ma kto brudzić, no bo wiecie, no jest dwadzieścia jeden mieszkań i no tych dzieci, nie wiem, chyba jest piątka na cały blok, a to jest po prostu taki syf, nawet jakieś mm, folie po kurczaku, wiecie, no, no skąd się to bierze, no ja nie wierzę, że wiecie, ktoś przychodzi i wrzuca takie rzeczy tutaj przez siatkę, tylko to po prostu jest zostawiane przez mieszkańców. I nie, no nie mieści mi się to w głowie, że ludzie nie dbają o to, co jest ich, no bo no jak ja tutaj jestem, nie, nie wiem, ale coś zostawi, czy coś, mm, jakieś jedzenie rozsypie, to ja to się staram zbierać, no bo wiecie, no dbamy o swoje, my tutaj mieszkamy, chcemy, żeby było czysto, a Turcy to w sumie tak mają wybimbane, że tak powiem, na takie rzeczy, także siedzimy. Jest w ogóle super pogoda na krótki rękawek, ja nawet sobie założyłam klapki, z racji tego, że wiecie, nigdzie nie idziemy, siedzimy tylko tutaj pod blokiem. Aleks już wam chyba, nie wiem, czy kiedyś wam pokazywałam, że tu jest troszeczkę piasku, nie wiadomo skąd on w ogóle jest i Aleks mm, się zawsze na tym piasku kładzie, siada. Yy, Bawi się w tym piasku, chociaż piaskownicy jako takiej nie ma, to zawsze moje dziecko sobie znajdzie coś, gdzie może się pobawić. Także siedzimy sobie, bo próbuję trochę przełamać z Aleksem pewne, nie wiem, jakieś, no nie powiem, że tabu, ale Aleks ostatnio nie chce w ogóle wychodzić na dwór. Jak było to takie dziecko, które bardzo lubiło wyjść na hulajnogę, czy na spacer, czy na huśtawkę, to Aleks nie chce wychodzić na dwór i przed każdym wyjściem na dwór jest jakaś awantura. A nie stało się nic, co by mogło mu, wiecie, przysporzyć jakiejś traumy. Także nie wiem, czemu nie chce wychodzić. Troszkę go zmuszam, nie powiem, że nie, żeby wychodził, żeby trochę, wiecie, poddychał świeżym powietrzem. Dzisiaj się udało już drugi raz, także super. Zresztą pokażę w ogóle, jak on się tutaj bawi fajnie w tym piachu. Trochę piachu, naprawdę, widzicie, tutaj już tego piasku w ogóle nie ma. Także on jest dosłownie w rogu placu zabaw, ale dla Aleksa to wystarczy, żeby się bawić. Tak, Aleksiczku?
Tak.
Lubisz piasek?
Mamo, po cichu.
Słucham. Wiadereczko, tak. Także nie wiem skąd, czy to coś przywiało, chociaż też tak dużo piachu by przywiało. No dziwne takie, no ale jest, to dzieci przynajmniej mogą się trochę w piasku bawić. W Turcji w ogóle piaskownice raczej nie są tak często spotykane jak w Polsce. Pamiętam, że jak byłam mała i przywozili nowy piasek do piaskownicy, była taka wielka góra, to dzieci się tak rzucało, żeby to rozkopać. Oj, stare dobre czasy. Godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści pięć. Ja właśnie skończyłam prasować i zazwyczaj jak prasuję, to to tak wygląda. Na podłodze jest wystawka, tutaj moje rzeczy. Cały stół zazwyczaj należy do rzeczy Aleksa. I powiem wam, że jestem padnięta, ale zazwyczaj jest tak, że przed świętami tego prania jest więcej. Także na dzisiaj to już wystarczy. Coś nawet leci w tle, żeby coś w ogóle do mnie mówiło. Natomiast nie zwracałam na to uwagi, bo chciałam jak najszybciej skończyć to prasowanie. Dom już śpi. Jak możecie zobaczyć, na nogach jestem tylko ja. W sensie Serhat jest u siebie w pokoju, ale gra na komputerze. Tylko ja jestem jeszcze na takim aktywnym chodzie, ale zazwyczaj to tak jest, że jak są święta, to babeczki pracują, robią, ogarniają, a faceci tylko egzystują. Także u nas w domu też to zazwyczaj tak wygląda.
Idę wziąć prysznic, Aleks śpi już od półtorej godziny, także ja idę wziąć prysznic, ale zanim wezmę prysznic, muszę te wszystkie rzeczy, to coś, wszystko muszę poogarniać, także w sensie do szaf powkładać. No ale zaraz potem shower time, jak ja to mówię, shower time. Ja już się wykąpałam i mam czas dla siebie, ponieważ mój mąż w dalszym ciągu gra na komputerze i powiem Wam, do czego jeszcze przydadzą się te sehpy, czyli te małe stoliki, które niedawno na vlogu składałam. Albo może zamiast Wam mówić, lepiej Wam pokażę. Bardziej Wam to zobrazuję. <laughs> Te sehpy przydają się do tego, żeby wyłożyć sobie nóżki. Także włożyłam sobie poduszkę, mam podstawkę i obiadam się. Wiem, że na noc nie bardzo, ale mam ayran, çiğ köfte, kupne, ale powiem Wam, że przepyszne, listek sałaty. No i tak się robi moja forma bikini na wakacje, ale obiecuję, że jak wrócimy od mojej teściowej z Bajramu, to dopiero się zacznie <laughs> zdrowe odżywianie i treningi, bo muszę wyglądać w tym roku ładnie podczas wakacji w bikini, czy tam stroju kąpielowym, jak zwał, tak zwał. Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj się już nie odzywałam, bo po prostu e, padłam, też dużo wczoraj było do roboty. Dzisiaj to samo, mamy godzinę trzynastą dwadzieścia dziewięć, powiedzmy trzynastą trzydzieści. I ja dopiero właśnie usiadłam, udało mi się ogarnąć całe mieszkanie. Zrobiłam generalne porządki, wysprzątałam na błysk łazienki, pościerałam kurze, odkurzyłam, pomyłam podłogi, wyprałam narzuty na kanapy, wiecie, no jest czyściutko. Pomimo tego, że my nie organizujemy świąt u nas w mieszkaniu, to chcę, żebyśmy po powrocie od teściowej mieli czyste mieszkanie, żebym ja się, wiecie, po e, tej całej drodze nie musiała martwić, że w domu jest brudno, więc posprzątałam, e, teraz jest stawione ostatnie pranie. Jemy właśnie z Aleksem zupę, którą kończymy. Mamy pomidorówkę z rosołu z e, trzech dni do tyłu. Muszę jeszcze tylko mm, sprawdzić lodówkę, żeby nie było takiej sytuacji, że coś zostawimy, coś się zepsuje. Także to jest ostatnia rzecz, którą muszę na dzisiaj zrobić. I totalnie nic dzisiaj więcej nie robię. Nawet nie wychodzę z domu. Słucham cię! <laughs> Już ci daję. Już idę dać Aleksowi zupę, ale totalnie dzisiaj już nic nie robię. Nie wychodzę z domu. Zaraz wam pokażę w ogóle. Już z racji tego, że nie chce mi się też myć. Słucham! <laughs> Nie chce mi się też nic myć, to pokażę wam, w czym w ogóle jem swoją zupę. Aleks ma normalnie w miseczce, a zobaczcie, w czym ja jem swoją zupę. To jest, moje kochani, pudełko, w którym był makaron i końcówka makaronu, która została, zalałam ją po prostu pomidorówką, bo nie chciało mi się dodatkowej miseczki wyciągać i tego wszystkiego, wiecie, później myć. Natomiast nie martwcie się, Aleks ma w normalnym W normalnej miseczce w sensie, także dla niego jak zwykle ładnie, a ja to ja, żeby nie mieć więcej pracy, to w takim wielkim, moja mama powiedziałaby, kuble jem. W sensie pudełko, moja matka duże pudełka nazywa kubły. Tutaj akurat wyprałam dywan, ale co chciałam pokazać, to to, że mm, ta szafka z ekspresem do kawy, z tosterami i tak dalej, pojawiła się tutaj, a głównie dlatego, że olej przy smażeniu, mimo że był na tych ostatnich palnikach, to bardzo zaczęło pryskać na ścianę i nie chciałam, żeby, wiecie, ta ściana się w jakikolwiek sposób zniszczyła. A też dużo osób podczas oprowadzania tutaj Was po mieszkaniu mówiło, że ta szafka by tutaj lepiej pasowała. Natomiast jest jeden problem, nie ma tutaj gniazdka. Wydaje mi się, że ono będzie tutaj, jak jest okap, także musi Serhat zobaczyć. Mm, ale na ścianie nie ma. Tutaj, jak widzicie, są dwa. Ale faktycznie ta szafka tutaj dosyć fajnie, uważam, się prezentuje. Na razie jeszcze nie wykombinowałam, co zrobić z tymi wielkimi baniakami wody, gdzie je dać. Ale coś z tym też wykombinujemy. Będzie cacy. Nie chcę już też Wam tak naprawdę przedłużać. Taki końcowy, ostatni vlog z miesiąca marzec, wiecie, z takiego typowo ramadanowego miesiąca, także mam nadzieję, że Wam się podobał. My jutro ruszamy z samego rana w drogę po śniadaniu od razu do mojej teściowej, także będzie vlog na pewno ze świąt. Czy z drogi nam się uda, nie wiem, <laughs> zależy to od mojego samopoczucia w samochodzie, bo ja mam naprawdę ogromną mm, naprawdę mam ogromną chorobę lokomocyjną, także nie wiem, jak to będzie. Bardzo Wam dziękuję za marzec, za ten cały miesiąc ramadanowych vlogów. Oczywiście po Bajramie będzie losowanie rozdania. Tymczasem ja się żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, komentarze, łapki w górę, oczywiście mile widziane. Do zobaczenia w kolejnym filmie na naszym, na, na moim kanale. Pa!